Witam. Dzisiaj ponownie zajmiemy się rozumieniem ze słuchu. Tym razem będzie to poziom rozszerzony. I popatrzmy na polecenie. Usłyszysz dwukrotnie trzy teksty. Z podanych odpowiedzi wybierz właściwą, zgodną z treścią nagrania. W zadaniach pierwszym i drugim musimy zakreślić jedną z liter A, B lub C spośród trzech możliwych, a w zadaniu od 1.3 do 1.6 będziemy zakreślać również jedną literę, ale będą to już cztery literki do wyboru. I tak, tekst pierwszy. Professor Aufenanger ist der Ansicht, dass Kinder der Werbung immer blind vertrauen, dass die Wirkung der Werbung auf Kinder überschätzt wird, dass Erwachsene ihre Kinder vor Werbung schützen sollten. I teraz, jakie my tu mamy smaczki, jeśli chodzi o słownictwo? Professor Aufenanger ist der Ansicht. Ist der Ansicht oznacza, że jest zdania, jest mniemania, tak? Uważa, że. Dass Kinder der Werbung immer blind vertrauen. Blind to znaczy tak ślepo, a vertrauen to ufają, tak ślepo wierzą tym reklamom, tak? Ślepo im ufają, ślepo za nimi podążają. B. Dass die Wirkung der Werbung auf Kinder überschätzt wird. To überschätzt oznacza, że ta reklama, to działanie reklamy na dzieci jest przesadzone, tak? Że wcale tak ona nie szkodzi, jak rzekomo jest mówione. I C. Dass Erwachsene ihre Kinder vor Werbung schützen sollten. Czyli schützen to chronić, tak? Czyli że dorośli powinni swoje dzieci chronić przed reklamami. No i dobrze, mamy teraz cztery zdania, czy tam cztery fragmenty, w których myślę, że już każdy wie, co oznaczają, więc możemy przejść do transkrypcji nagrania pierwszego. I wzorem ostatniego filmiku zrobię to w ten sposób, że sama ten tekst przeczytam. I brzmi ten tekst następująco. Viele Eltern fürchten, dass Werbung Kinder zum Habenwollen verführt. Kinder könnten Werbebotschaften nicht richtig einschätzen und würden deshalb leicht manipuliert. Am besten wäre es daher, Kinderwerbung zu verbieten. Wirklich? Untersuchungen, die Stefan Aufenanger, Professor für Medienpädagogik und Werbeforschung an der Uni Mainz, durchgeführt hat, zeigen, dass der Einfluss der Werbung anders ist, als man annimmt.
Die Hersteller geben jährlich Milliarden Euro für Werbung aus, damit Kinder glauben, ihre Produkte würden sie froh und glücklich machen. Allerdings wissen auch Kinder, dass Werbung nicht immer ganz ehrlich und manchmal irreführend ist. Deshalb müssen wir sie vor Werbung nicht schützen, sagt Professor Aufenanger. Kinder stehen Werbebotschaften umso kritischer gegenüber, je mehr sie darüber wissen, was Werbung will und mit welchen Tricks sie arbeitet. To był ten fragment. I teraz spójrzcie proszę na to, na co najbardziej należało zwrócić w tym tekście uwagę. Otóż był tam taki fragment. Untersuchungen, die Stefan Aufenanger, Professor für Medienpädagogik, durchgeführt hat, zeigen, dass der Einfluss der Werbung anders ist, als man annimmt. I później padło takie zdanie, które było już cytatem. Deshalb müssen wir sie, czyli te dzieci, tak? Die Kinder, vor Werbung nicht schützen, sagt Professor Aufenanger. W związku z tym, mając do wyboru te właśnie trzy odpowiedzi A, B, C, które moglibyśmy zaznaczyć? No oczywiście ten profesor jest zdania, że Erwachsene ihre Kinder vor Werbung, przepraszam, dass die Wirkung der Werbung auf Kinder überschätzt wird. Tak? On jest zdania, że działanie reklamy na dzieci jest przesadzone. Tak? Według niego wcale nie jest tak źle, wcale nie jest tak, jak man annimmt, tak? Jak zakładają, jak wiele osób zakłada i wcale rzekomo nie trzeba tych dzieci tak chronić przed tą reklamą, ponieważ one już są i tak krytycznie nastawione, tak? I jeśli dzieci wiedzą, jakimi trikami posługują się reklamy, to wówczas podchodzą do nich krytycznie. Także odpowiedź B w tym momencie jest odpowiedzią prawidłową. No i spójrzmy na zadanie numer 2. Welcher Satz ist eine Tatsache und keine Meinung? A. 2/3 der Menschen leben in Städten. B. Außer Hochhäusern kann man auch Straßenbeläge aus Holz bauen. C. Holzhochhäuser sind genauso stabil und sicher wie Betonhochhäuser. I tutaj jakiemu słownictwu należy się <laughs> bliżej przyjrzeć. Otóż zwei Drittel, czyli 2/3, tak? Zwei Drittel der Menschen, 2/3 ludzi. Tutaj ponownie widzimy, że słownictwo, które opisuje nam jakiekolwiek statystyki, czyli 1/2, połowa, 2/3, 4/5, większość, mniejszość, prawie wszyscy, prawie nikt, to są słówka, które na maturze są konieczne. Musimy się z tym słownictwem zapoznać, zaznajomić, zaprzyjaźnić.
Później B. Außer Hochhäusern kann man auch Straßenbeläge aus Holz bauen. Straßenbeläge to są takie nawierzchnie drogi, tak? Czyli również nawierzchnie dróg mogłyby być zbudowane z drewna. O dziwo. Takie jest tutaj założenie. I C. Holzhochhäuser sind genauso stabil und sicher wie Betonhochhäuser. Czyli wieżowce z drewna są dokładnie tak samo stabilne i pewne jak wieżowce z betonu. Tak? Genauso wie. Tak samo jak. Tutaj musimy zapamiętać sobie, że po genauso używamy przymiotnika w stopniu równym, tak? Czyli tutaj nie wchodzi nam żadne stopniowanie, czyli genauso stabil und sicher. No dobrze, to mamy już pisownię. Pisownia już jest nam znana, możemy przejść do tekstu. I tekst będzie brzmiał następująco. Es ist durchaus möglich, dass Wolkenkratzer in Städten bald aus Holz gebaut werden. In Europa gibt es schon ein paar Holzhochhäuser. Eines mit 24 Stockwerken steht zum Beispiel in Wien. Und in Japan ist ein 350 Meter hoher Holzturm mit 70 Stockwerken in Planung. Der soll aber erst 2040 fertig sein. Da bis zum Jahr 2050 wahrscheinlich mehr als zwei Drittel der Menschheit in Städten leben werden, benötigt man neuen Wohnraum. Ein Problem für den Bausektor, denn ihm wird meist ein Drittel der CO2-Emissionen zugeschrieben, die für den Klimawandel verantwortlich sind. Der Bau von Hochhäusern aus Holz, einem nachwachsenden umweltfreundlichen Rohstoff, könnte hier eine Lösung bringen. Internationale Studien bestätigen, dass Hochhäuser aus Holz genauso stabil und sicher wie jene aus Beton und Stahl sind. Manche Experten gehen in ihren Ansichten sogar noch weiter. Für sie sind auch hölzerne Straßenbeläge und Laternenmasten durchaus vorstellbar. To był fragment numer 2. I teraz zobaczcie, proszę. <clears throat> Padł tam taki fragment Internationale Studien bestätigen, czyli międzynarodowe badania potwierdzają. Czyli jeśli mamy taki zwrot, że coś potwierdzają jakieś badania, to to może nam sugerować, że właśnie to jest właśnie ta Tatsache, a nie żadna Meinung. Czyli to jest taki fakt, stwierdzony fakt, a nie żadna opinia. Tak? Czyli bestätigen, dass Hochhäuser aus Holz genauso stabil und sicher wie jene aus Beton und Stahl sind. Czyli są dokładnie tak samo stabilne i pewne jak te z betonu i ze stali. Tak? Także w tym momencie, patrząc na te zdania A, B und C, Zaznaczamy zdanie C, czyli Holzhochhäuser sind genauso stabil und sicher wie Betonhochhäuser. I mamy teraz zadania od 1.3 do 1.6, czyli jeden fragment będzie dotyczył aż czterech kolejnych pytań. I zarówno pytanie trzecie, czwarte, piąte i szóste, jak i szóste będzie miało aż cztery odpowiedzi do wyboru, tak? I przypatrzmy się, cóż mamy tutaj za pytanie. Was sagt die Sprecherin zum Thema Weihnachtsgeschenke? Czyli co nasza tutaj lektorka będzie mówić na temat prezentów świątecznych. A. Man sollte seine Geschenkideen vorher notieren. B. Weihnachtsgeschenke sind heute nicht mehr zeitgemäß. C. Zu Weihnachten sollten nur Kinder Geschenke bekommen. Czy może D. Die Auswahl an Weihnachtsgeschenken im Handel lässt zu wünschen übrig. No i przyjrzyjmy się słownictwu. Man sollte seine Geschenkideen vorher notieren. Vorher to jest wcześniej. Wcześniej powinno się zanotować te swoje pomysły prezentowe. Później zeitgemäß. Weihnachtsgeschenke sind heute nicht mehr zeitgemäß, czyli że rzekomo te prezenty świąteczne już w dzisiejszych czasach nie są aktualne. I D, die Auswahl an Weihnachtsgeschenken, czyli wybór tych prezentów świątecznych, lässt zu wünschen übrig, pozostawia do życzenia, tak jakoby ten wybór nie był wystarczający. No i dobrze, i mamy teraz zaznajomione słownictwo, więc możemy przejść do fragmentu. Brzmi on następująco. Ich liebe es, Geschenke zu bekommen. Ich liebe es, Geschenke zu machen. Aber trotz meiner Begeisterung für Geschenke bin ich manchmal vom Kauf der Weihnachtsgeschenke überfordert. Es kostet nämlich viel Zeit und Mühe, passende Geschenke für alle Familienmitglieder zu finden und das sowohl für Erwachsene als auch für Kinder. Und ihr werdet mir sicher zustimmen, dass es nicht nur mir so geht, obwohl die Geschäfte in dieser Zeit besonders viele Waren im Angebot haben. Wenn man einer Herausforderung gegenübersteht, ist es meiner Meinung nach die beste Lösung, strategisch vorzugehen. Es ist eine gute Idee, die Anzahl und die Art der Geschenke, die man kaufen muss, aufzuschreiben, damit man keins vergisst. Także <laughs> tutaj widać było, że na samym końcu Padło najważniejsze zdanie, a mianowicie: Es ist eine gute Idee, die Anzahl und die Art der Geschenke, die man kaufen muss, aufzuschreiben. Aufschreiben to jest właśnie zapisać sobie, zanotować, tak? Damit man keins vergisst, żebyśmy o żadnym prezencie nie zapomnieli. W związku z tym, że aufschreiben znaczy to samo mniej więcej co notieren, wiemy doskonale, że powinniśmy zaznaczyć tutaj zdanie A. Tak, zdanie A jest zdaniem prawidłowym. Popatrzmy na zdanie kolejne. Welche Strategie empfiehlt die Sprecherin beim Kauf von Geschenken für kleine Kinder? Man sollte dem Kind nur das kaufen, was es sich wünscht. B. Kinder sollten je nach Alter einen bestimmten Geldbetrag bekommen. C. Jedes Kind sollte von jedem Familienmitglied 4 Geschenke bekommen. D. Jedes Kind sollte insgesamt 4 Geschenke aus 4 Kategorien bekommen. No dobrze. Jak tutaj wygląda kwestia słownictwa? <coughs> Welche Strategie empfiehlt die Sprecherin? Czyli jaką strategię poleca ta speakerka, ta lektorka, tak? Empfiehlt pochodzi od empfehlen, polecać. W A mamy man sollte dem Kind nur das kaufen, was es sich wünscht, czyli powinniśmy kupywać dziecku tylko to, czego ono sobie życzy, was es sich wünscht. B. Kinder sollten je nach Alter einen bestimmten Geldbetrag bekommen, czyli dzieci powinny otrzymywać konkretną kwotę pieniędzy, einen bestimmten Geldbetrag, ale je nach Alter, czyli im dziecko jest starsze, tym ta kwota pieniędzy powinna się zmieniać, tak? I tutaj C. Jedes Kind sollte von jedem Familienmitglied 4 Geschenke bekommen, czyli to już by było ho, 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 jakieś Eldorado, tak? Czyli każde dziecko powinno od każdego członka rodziny dostawać aż 4 prezenty. No to by było bardzo dużo. I D. Jedes Kind sollte insgesamt 4 Geschenke aus 4 Kategorien bekommen. Czyli tutaj każde dziecko powinno łącznie dostawać po 4 prezenty z 4 kategorii. Dobrze, także wiemy już co i jak, w związku z tym przechodzimy do fragmentu. Brzmi on następująco. Besonders hilfreich ist für Familien mit Besonders hilfreich ist das für Familien mit kleinen Kindern. Ich bin zum Beispiel ein großer Fan der Vier-Gaben-Strategie. Wollen, brauchen, anziehen, lesen. Die Idee ist, dass jedes Kind insgesamt 4 Geschenke bekommen sollte. Etwas, das es möchte, etwas, das es braucht, etwas zum Anziehen und etwas zum Lesen.
Man kann sich auch andere Kategorien ausdenken, wenn das sinnvoll erscheint. Eine Möglichkeit wäre wollen, brauchen, lesen, tun. Unter tun verstehe ich ein Hobby, vielleicht eine neue Taucherbrille für das sportliche Kind oder ein neuer Notenständer für das musikalische Kind. Dobrze, i tutaj padły następujące słowa. Besonders hilfreich ist das für Familien mit kleinen Kindern. Ich bin zum Beispiel ein großer Fan der Vier-Gaben-Strategie. Czyli ta nasza lektorka jest fanką takiej strategii czterech podarków, tak? I teraz co to za strategia? Die Idee ist, dass jedes Kind insgesamt vier Geschenke bekommen sollte. Czyli idea jest taka, że każde dziecko dostaje łącznie, insgesamt, łącznie cztery prezenty. Czyli po pierwsze etwas, das es möchte, coś, co to dziecko chciałoby dostać. Etwas, das es braucht, czyli coś, czego to dziecko potrzebuje, bo doskonale wiemy, że bardzo często to, co dziecko by chciało, a to, czego potrzebuje, to są dwie różne galaktyki. Etwas zum Anziehen, czyli coś do ubrania, und etwas zum Lesen, czyli coś do czytania. No i tutaj jak najbardziej widzimy już, że zdanie D jest zdaniem prawidłowym, czyli jedes Kind sollte insgesamt vier Geschenke aus vier Kategorien bekommen, tak? Czyli każde dziecko powinno dostać łącznie cztery prezenty z czterech kategorii. Także odpowiedź D jest prawidłowa. Dobrze, i teraz piąte pytanie. Für wen ist laut der Sprecherin Geld als Weihnachtsgeschenk geeignet? Für Jugendliche, für kleine Kinder, für befreundete Personen oder für erwachsene Familienmitglieder? I popatrzmy na słownictwo. Geeignet to dla kogo nadaje się. Tak? Für wen ist Geld geeignet? Dla kogo nadają się pieniądze jako prezent świąteczny? Für Jugendliche, czyli moje ulubione słowo maturalne, które na 100% padnie na waszej maturze, ponieważ Jugendliche to młodzież, tak? Czyli dla młodzieży. B für kleine Kinder, czyli dla małych dzieci, C für befreundete Personen, dla osób zaprzyjaźnionych ze sobą i D für erwachsene Familienmitglieder, dla dorosłych członków rodziny. No i przeczytajmy sobie fragment numer 3. Grundsätzlich bin ich dagegen, Geld zu Weihnachten zu schenken. Kleine Kinder freuen sich eher über konkrete Geschenke, mit denen sie am Heiligabend spielen können. Die Interessen von Teenagern dagegen sind oft schwieriger zu befriedigen. Geldgeschenke sind in ihrem Fall eine gute Idee, denn so können sie sich genau das kaufen, was sie wollen.
Meinen Tanten und Onkeln, aber auch meinen Freunden und Bekannten würde ich nie Geld zu Weihnachten schenken. Es besteht nämlich die Gefahr, dass sie sich verletzt oder beschämt fühlen könnten. No tutaj myślę, że to był całkiem łatwy fragment, ponieważ tutaj padło słowo Die Interessen von Teenagern sind schwieriger zu befriedigen, czyli zainteresowania nastolatków są naprawdę ciężkie do zaspokojenia, ciężko trafić w ich gusta i dlatego Geldgeschenke sind in ihrem Fall eine gute Idee. I właśnie dlatego, z tego powodu, że ciężko nam trafić w te wymagania, tak, to dlatego właśnie te prezenty w postaci pieniędzy są dobrym pomysłem. Czyli tutaj, no tutaj bardzo łatwo jest zgadnąć prawidłową odpowiedź, czyli für Jugendliche, bo Jugendliche to znowu jest synonim do teenager. Także tutaj odpowiedź A. No i przechodzimy do ostatniego fragmentu, do ostatniego zapytania. Am Ende der Aussage möchte die Sprecherin vom Kauf teurer Weihnachtsgeschenke abraten. B. Ein paar Tipps für originelle Weihnachtsgeschenke geben. C. Ein Restaurant für ein einzigartiges Weihnachtsessen empfehlen. Czy może D. Auf die hohen Preise der Waren in der Weihnachtszeit hinweisen. No i słownictwo. Am Ende der Aussage, czyli pod koniec tej wypowiedzi. Chciałaby ta mówczyni, ta lektorka A. Vom Kauf teurer Weihnachtsgeschenke abraten, czyli chciałaby odradzać zakupy, takie drogie zakupy, drogich prezentów. B. Ein paar Tipps. Ein paar Tipps to jest kilka takich porad, tak? Kilka porad chciałaby udzielić na temat takich oryginalnych prezentów świątecznych. C. Ein Restaurant für ein einzigartiges Weihnachtsessen empfehlen. Tutaj chciałaby polecić taką wyjątkową restaurację z takim bardzo pysznym jedzeniem świątecznym, jedynym w swoim rodzaju. No i D. Auf die hohen Preise der Waren in der Weihnachtszeit hinweisen, czyli tutaj chciałaby zwrócić uwagę na wysokie ceny towarów w czasie świątecznym. No i przechodzimy do ostatniego fragmentu i brzmi on następująco. <clears throat> Zum Schluss. Zum Schluss möchte ich euch noch einen Vorschlag machen, wie man das Problem mit den Weihnachtsgeschenken kreativ lösen kann. Man kann den Bereich bestimmen, aus dem das Geschenk ausgewählt werden soll, zum Beispiel Bücher.
Eine andere Idee ist, dass Geschenke aus einem konkreten Land stammen sollen. Besonders in großen Familien ist es empfehlenswert, ein Familienmitglied zu bestimmen und dieser Person dann etwas wirklich Besonderes zu schenken. Ein Abendessen in einem netten Restaurant, Eintrittskarten für ein Theaterstück oder eine wohltuende Massage. Wenn man nur 50 Euro für ein Geschenk ausgeben kann, ist es schön, etwas Besonderes für eine Person auswählen zu können, anstatt zu versuchen, diese 50 Euro auf insgesamt 15 Familienmitglieder zu verteilen. Dobrze, i teraz przypatrzmy się, jak to wyglądało. Czyli ona na samym końcu tej dość długiej swojej wypowiedzi twierdzi, że szczególnie w takich dużych rodzinach jest sensowne, żeby podarować jednej osobie coś takiego wyjątkowego, na przykład właśnie jakąś kolację w miłej restauracji, albo bilety wstępu do teatru, albo jakiś masaż. I tutaj ona zaleca, żeby, jeśli mamy do dyspozycji na przykład 50 euro, to żeby te 50 euro właśnie przeznaczyć na coś specjalnego, zamiast rozdzielać, rozmieniać się na drobne i spróbować za te 50 euro kupić prezenty, jakieś drobnosteczki dla 15 osób. Także tutaj ona na samym końcu daje nam kilka takich tipów, takich rad na takie oryginalne prezenty świąteczne, czyli odpowiedź B, ein paar Tipps für originelle Weihnachtsgeschenke geben. Dobrze, dobrnęliśmy do końca tego jakże długiego zadania. I tutaj znowu mam nadzieję, że tego typu analiza, wspólna analiza pomoże Wam przygotować się jak najlepiej do tego egzaminu, ponieważ ten egzamin już za chwilę, już za pasem, prawda? Także trzeba już tutaj się śpieszyć z tą nauką. Właściwie już doszlifowywać tylko te ostatnie szlify. Życzę Wam oczywiście powodzenia i mam nadzieję, że jeszcze przed maturą coś uda nam się wspólnie tutaj przeanalizować. Do usłyszenia.